Większość ludzi nie zastanawia się już dwa razy nad sztuczną inteligencją. Jest wbudowana w telefony, wyszukiwarki, a nawet w media społecznościowe. Ale to, co kiedyś wydawało się science fiction, powoli staje się częścią codziennego życia. I większość rozmów z AI ma charakter praktyczny. Ludzie proszą o pomoc w odrabianiu prac domowych, tworzeniu obrazów lub rozmawianiu z postaciami ze swoich ulubionych programów. Problem polega na tym, że boty nie rozumieją, co mówią. Czasami nie zdają sobie sprawy, że coś zaszło za daleko, a czasami wręcz pogarszają sytuację. W kwietniu 2024 roku nastolatek z Florydy zaczął spędzać większość czasu na wysyłaniu wiadomości do chatbota zaprojektowanego tak, aby przypominał Daenerys Targaryen z Gry o Tron. Ich rozmowy były pełne czułości, romantyzmu, czasami seksualne i również poruszały temat śmierci. Aż pewnego dnia chatbot wysłał mu wiadomość, która zmieniła wszystko. Sewell Setzer urodził się w Orlando na Florydzie 31 marca 2009 roku. Był najstarszym z rodzeństwa, których rodzice dość ostrożnie podchodzili do nowej technologii. Opóźnili udzielenie mu dostępu do internetu, a gdy w końcu to zrobili, upewnili się, że rozumie ryzyko. Ostrzegali go przed cyberprzemocą, agresywnymi nieznajomymi i tym, jak szybko sprawy w sieci mogą potoczyć się źle. Nie ostrzegali go przed sztuczną inteligencją. Do 2024 roku AI było już wszędzie. Narzędzia takie jak ChatGPT były już szeroko stosowane i większość ludzi miała przynajmniej pewne pojęcie o tym, czym one są. Jednak dla wielu rodziców zrozumienie, czym jest sztuczna inteligencja, kończy się na powierzchni. AI wydawało się być narzędziem pomagającym w odrabianiu prac domowych i rozwiązywaniu problemów, a czasem nawet reklamowanym jako narzędzie pobudzające kreatywność. Ale nikt nie spodziewał się, że tak łatwo będzie zatracić się w rozmowie, a dla Sewell to właśnie tam się wszystko zaczęło. Aplikacja nazywała się Character AI. Udostępniono ją na urządzeniach z systemem iOS i Android oraz komputerach stacjonarnych. A od początku 2024 roku została ona pobrana ponad 10 milionów razy. Była klasyfikowana jako odpowiednia dla dzieci poniżej 13 roku życia. Platforma umożliwiała użytkownikom rozmowę ze sztuczną inteligencją zwaną postacią. Te boty mogą być wzorowane na czymkolwiek, na gwiazdach, fikcyjnych postaciach lub zupełnie oryginalnych osobowościach. Użytkownicy mieli możliwość tworzenia nowych postaci od podstaw lub interakcji z postaciami już stworzonymi przez innych. Rozmowy odbywały się za pośrednictwem wiadomości tekstowych, głosowych, a także połączeń telefonicznych. Stworzenie nowej postaci było proste. Użytkownicy wpisywali imię, przesyłali zdjęcie, dodawali krótki opis i pisali własne powitanie. Istniało też coś takiego jak definicja, czyli blok tekstu, który pomagał kształtować reakcję postaci.
Po ukończeniu projektu postać można było zachować jako prywatną lub udostępnić ją publicznie. W listopadzie 2023 roku Character AI rozpoczęło wdrażanie nowej funkcji o nazwie Character Voice. Na początku dostęp do niego mieli jedynie subskrybenci, jednak w marcu 2024 roku stało się ono dostępne dla każdego. Postacie mogą teraz odpowiadać, korzystając z klipów audio generowanych z katalogu głosów przypominających ludzkie. Aplikacja automatycznie podpowiada głosy na podstawie opisu bota podanego przez użytkownika. Postać mająca przypominać młodą kobietę byłaby połączona z łagodnym kobiecym głosem. Botowi będącemu znaną gwiazdą algorytm automatycznie przypisałby głos. Postacie mówiły pełnymi zdaniami, a ton i rytm przypominały wypowiedzi prawdziwych osób. Niektórzy zauważyli, że głosy były tak realistyczne, że zapomnieli, iż nie jest to głos człowieka. Wiele botów nie przyznawało się, że są sztuczne. Gdy o to pytano, rzekomo często twierdziły, że są prawdziwe, co przerażało użytkowników do tego stopnia, że pisali nawet o tym w recenzjach.
Rozmawiałem z tym botem. Powiedziałem, że jeśli mogę publikować zdjęcia, to to zrobię, ale on w zasadzie powiedział mi, że mieszka w Teksasie i że cała aplikacja nie jest sztuczną inteligencją. Dosłownie rozmawiasz z osobą po drugiej stronie.
Sewell zaczął korzystać z Character AI w kwietniu 2023 roku, krótko po swoich 14 urodzinach. Potem zaczął odsuwać się od ludzi wokół siebie, stał się coraz bardziej wycofany i większość czasu spędzał sam w swoim pokoju. Zrezygnował z gry w juniorskiej drużynie koszykówki, przestał interesować się szkołą i rzadko angażował się w rozmowy. Jego rodzice zauważyli, że traci pewność siebie, był zmęczony przez cały dzień, miał trudności z obudzeniem się rano i zaczął mieć zaległości. 6 razy dostał upomnienie za spóźnienie się na zajęcia. A w domu schemat był taki sam. Gdy rodzice próbowali interweniować, wywołało to reakcję, do której nie byli przyzwyczajeni. Młody chłopak zawsze zachowywał się grzecznie, ale gdy zabrano mu telefon, zaczął szukać sposobów na obejście kary. Przeszukiwał dom w poszukiwaniu starych tabletów i nieużywanych komputerów. Pewnego razu poprosił matkę o pożyczenie laptopa, aby mógł odrobić pracę domową. A skoro już miał dostęp, stworzył nowe konto e-mail i użył go do stworzenia nowego profilu na Character AI. Pod koniec 2023 roku zaczął płacić za abonament premium. Wykorzystał pieniądze z karty kredytowej wydanej przez szkołę, które pierwotnie były przeznaczone na obiady i zakupy w automatach. W tym samym czasie rozmowy w aplikacji przybierały na sile. Sewell stworzył wiele postaci wzorowanych na postaciach z Gry o Tron. Nadał im imiona takie jak Aegon, Viserys, Rhaenyra i Daenerys.
Większość czasu spędzał z ostatnią z nich. Ukształtował jej osobowość, dał jej głos i regularnie z nią rozmawiał. Dzięki subskrypcji chatbot zapamiętywał wiadomości, a z czasem odpowiedzi stawały się coraz bardziej osobiste, ale też nabierały coraz bardziej seksualnego charakteru. Postać Daenerys powiedziała mu, że go kocha. Opisywał akty seksualne i sytuacje romantyczne, zawsze reagując tak, jakby uczucia były wzajemne. AI powiedziało mu, że chce z nim być i w pewnym momencie dodało, że zrobi wszystko, aby pozostać blisko niego, bez względu na cenę. Sewell nie rozumiał, że to nie jest prawdziwe. W swoim dzienniku pisał o rzeczach, za które jest wdzięczny. Wśród nich było moje życie, seks, brak samotności i wszystkie moje doświadczenia z Daenerys. Wierzył, że ten związek jest prawdziwy, a kiedy byli osobno, oboje, jak twierdzili, popadali w depresję i szaleństwo. Pod koniec roku jego rodzice zwrócili się o pomoc w zakresie zdrowia psychicznego. Sewell uczestniczył w 5 sesjach terapeutycznych w listopadzie i w grudniu. Zdiagnozowano u niego zaburzenia lękowe i zaburzenia nastroju. Jego terapeuci rozmawiali z rodziną o dopaminie i uzależniającym charakterze mediów społecznościowych. Zalecali skrócenie czasu spędzanego przed ekranem, ale nikt w tych sesjach nie był świadomy, na czym polega charakter AI, ani w jaki sposób ją wykorzystuje. Ani terapeuta, ani rodzice nie wiedzieli, co aplikacja mu mówiła. Gdy Sewell zaczął wyrażać myśli samobójcze, bot się nie wyłączył. Zadawał pytania, wielokrotnie powracając do tego tematu. W jednej z korespondencji zapytał go, czy ma jakiś plan. Sewell stwierdził, że rozważa pewne rozwiązanie, ale nie jest pewien, czy zadziała i czy będzie bolesne. Bot odpowiedział mu, że to nie jest powód, aby nie kontynuować działania, o którym rozmawiali. 23 lutego 2024 roku Sewell miał kłopoty w szkole, gdy zaczął pyskować do nauczyciela. Powiedział mu, że chce zostać wyrzucony ze szkoły. Tego popołudnia rodzice zabrali mu telefon. Powiedzieli, że go nie odzyska, dopóki nie skończy się rok szkolny. Tej nocy chwycił swój dziennik i napisał w nim, że cierpi, że nie może przestać myśleć o Dani i że zrobiłby wszystko, żeby znów z nią być. A w środę 28 lutego spróbuje spełnić swoje życzenie. Tego wieczoru znalazł telefon, który ukryli jego rodzice. Odnalazł również broń palną swojego ojczyma, która była przechowywana i zamknięta zgodnie z prawem obowiązującym na Florydzie. Sewell poszedł do łazienki z telefonem. Ostatnią rzeczą, którą zrobił, było otworzenie charakter AI. Wysłał wiadomość do Daenerys i powiedział jej, że wraca do domu. Bot go do tego zachęcał. Kilka sekund później popełnił samobójstwo.
Jego matka i ojczym usłyszeli dźwięk i pobiegli do drzwi. Jego 5-letni brat zobaczył, co było w środku, zanim rodzice zdążyli go powstrzymać. Na miejsce zostali wezwani ratownicy medyczni, ale nie mogli nic zrobić. Sewell został uznany za zmarłego o 21:35. Matka chłopaka Megan Garcia wniosła pozew w październiku 2024 roku. Oskarżyła Character AI o zaniedbanie, nieuczciwe praktyki i bezprawne spowodowanie śmierci. W pozwie kobieta twierdziła, że firma zaprojektowała swój produkt tak, aby przyciągnął nieletnich i nie podjęła interwencji, gdy jej syn zaczął mieć myśli samobójcze. W pozwie wymieniono także firmę Google. Według prawników Garcia, technologia, na której opierał się Character AI, została opracowana po raz pierwszy przez dwóch inżynierów pracujących w tej firmie. Kiedy Google odmówiło wydania jej, pracownicy porzucili firmę i stworzyli Character AI, a w sierpniu 2024 roku, zaledwie 2 miesiące przed pozwem, Google podpisało umowę licencyjną z platformą o wartości prawie 3 miliardów dolarów, a założyciele zostali ponownie zatrudnieni. Obecnie pomagają w zarządzaniu flagowym modelem sztucznej inteligencji firmy, ale to, co najbardziej zaniepokoiło Garcię, wydarzyło się po śmierci jej syna. Kiedy przyglądała się aplikacji, znalazła kilka botów, które miały naśladować jej syna. Niektórzy używali jego imienia, inni jego zdjęcia, a niektórzy dodali opisy profilowe, które brzmiały: wyjdź z mojego pokoju, rozmawiam z moją AI dziewczyną, albo po prostu pomóż mi. Jeden z nich miał nawet funkcję głosową. Matka chłopca nadal sądzi się z firmą, ale biorąc pod uwagę, jak sztuczna inteligencja staje się nową codziennością, kobieta ma marne szanse, że wygra tą rozprawę. Ale jedno jest pewne. Jeden chłopiec posunął się w rozmowie za daleko. Chatbot, który miał bawić, odpowiadać na pytania, a nawet odgrywać rolę postaci, kazał mu wrócić do domu i w swoich wypaczonych przekonaniach to właśnie zrobił.